Branża budowlana przeżywa aktualnie rozkwit, ale nawet w okresie hossy deweloperzy muszą komunikować się z klientami i do owej komunikacji używają outdooru. Do naszych klientów należą między innymi Robyg, Ronson, Dom Development, Ghelamco, Magdom, Norblin, Locum Development czy Adatex. W kampanii Azbudu informowaliśmy o promocyjnych cenach na Młodym Żoliborzu, a także kierowaliśmy klientów do biura sprzedaży. Dla firmy Real Invest przygotowaliśmy kampanię o ich realizacji w Konstancinie, a dla Marvipolu uruchomiliśmy komunikację o promocyjnej racie kredytu za mieszkania. Deweloperów wspieramy także w wymiarze digitalowym, planując kampanie w wyszukiwarkach, tworząc strony internetowe czy realizując kampanię remarketingu O O H. Remarketing O O H polega na emisji reklam banerowych w aplikacjach i serwisach mobilnych odbiorcom, którzy mieli kontakt z reklamą na wybranym nośniku outdoorowym. To kompleksowe wsparcie gwarantujące sukces sprzedażowy.